Dobra, nowy dzień, nowa energia. Cześć, witajcie, to ja znowu. No, ostatnio jakby graliśmy w papatkę, nie? Bo byłam chora. Teraz jakby już nie jestem chora i jestem w stanie podjąć się wyzwania Umiro. Widziałam komentarze pod poprzednim odcinkiem. Wiesz, Gosia, co ja o tobie myślę? <laughs> Nie chce mi się już grać przez to, przez ciebie. Podejmuję się wyzwania. Jeżeli nie będzie mnie łapać cringe, to na następnym odcinku z Umiro będę z moją twarzą. Ej, chwila, ja już tu byłam. Ja już tu byłam. Ja już tu byłam, ja już to przechodziłam. Nie, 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 ja już tu byłam, ja już to przechodziłam. Remember this Muzeum Satura? Where we were uh, on the field trip? Ej, opanujmy, co tu się stanęło, bo ja już nic nie pamiętam. Nothing makes sense here. You are making this up. If I'm, uh, why are you still helping me? I just want to get out of here. Ej, ale jak to pomagasz? Co jest? Przecież oni idą po prostu razem, bo nie mają wyboru, bo ja im każę, a nikt przecież tutaj sobie nie pomaga. Pff, ej, przegięłam. Zwracam honor, ta gra faktycznie może być na myślenie, ponieważ nagle zapomniałam, jak się myśli i do was mówię i ja nie wiem, co się dzieje. Jak zawsze, kurde, zmieniam dziewczynę. Gdzie ta kulka musi być, żeby on w nią nie wbiegł? Cio, cio, chyba nie to miałam zrobić, <laughs> ale nieważne. Nie wkurzamy się. Ja się nie denerwuję przy takich rzeczach. Zobaczmy, co się stało, bo ja nie do końca ogarnęłam, bo się skupiłam na tym, że się nie denerwuję przy takich rzeczach. I trochę e, mnie to wybiło z e, stanu skupienia. Mówiłam wam już, że ja jestem geniuszem, jeżeli chodzi o takie gry i to jest po prostu dla mnie e, przyjemność w takich grach e, się spełniać mózgowo. Mówiłam wam już o tym, że ja po prostu jestem geniuszem, jeżeli chodzi o klikanie, kiedy widzę czarną kulkę. Mówiłam? To właśnie ten y, przykład, kiedy ta koleżanka się nie zabije teraz, będzie przykładem. Fajnie, nie, nie denerwujemy się, w ogóle się nie denerwujemy. Ja się nie denerwuję, w ogóle. Ja jestem oazą y, spokoju. Oazą spokoju jestem ja.
No, bo ja jestem oazą spokoju. E, otwieramy Skittles Fans Flavor. It was the uh, premiere of Stop It. I was never here. What a lie, what a lie, what a lie. Ej, ale jak czegoś nie pamiętasz, to nie wmawiaj innym, że są głupi. A w ogóle jak to działa, że on pamięta, a ona nie pamięta? Good for you, you look happy and healthy. Nothing if you want can't you add. Good for you, you look great I do without me, baby. Like a damn sociopath. Ja się nie denerwuję. W ogóle, w ogóle. Ja jestem spokojna. Tak jak trzecia wojna. Puu. I widzicie, teraz y, już wszystko opanowałam. Tak jak Wam obiecałam. Y, moje opanowanie sięgnęło do tego poziomu, że jestem w stanie to zrobić teraz. Proszę, patrzcie. Ale teraz się uda. Teraz się uda. Teraz się uda. Po prostu. Okej, może nie do końca. Wiecie co, tym razem mi się to po prostu nie uda. Nie uda mi się to. Mówiłam. Bardzo dobrze. We had a date. Just leave me alone. A tutaj się paninka wkurza i go zostawiam. On do niej rękę wyniósł. Ale natknęła się na głaz. W związku z tym gość wyrwał kamień i uderzył głaz. To był taki niebezpieczny głaz. Dobrze, że jej pomogłeś, bohaterze. Chapter trzeci. The shield lets Hue or Sa Satura presta a black orb once. Ej, ona zużyła tą tarczę na dwie kule. Ona jest po prostu lifehackerem życia. Chciałabym, żeby ta kula stała w miejscu. Obawiam się, że jest to niewykonalne. Aha, a jak... Aha, mhm. Ej, rasistowskie trochę. Thanks for saving me. It was nothing, really. Please believe me. Dot, dot, dot. I will try. To jest nie fair. Bo zrobiłam dokładnie to samo dziewczynom, a chłopak przeżył, a dziewczyna nie przeżyła. Eee, oni to jakby noszą na plecach, bo widzicie, ich twarze są jakby nie okryte tym czymś.
Natomiast reszta ich ciała z tyłu jest. Zastanawiam się, o co chodzi. E, are their dress are beautiful, co? <laughs> Can we stay outside a little longer? Okay. This look nothing like the outside. No właśnie tak mi się wydawało, że już weszli do środka. Twoje okej, było trochę nie na miejscu. Teraz muszę to tak wycelować, żeby ona nie weszła w te kulki. That's comforting. Comforting. Why is this place full of museums? Mam wrażenie osobiście, może to tylko moje wrażenie, ale że ten um, epizod jest faktycznie o wiele mniej um, wkurzający. Jest po prostu przyjemny. I don't get this place. Gdyby to przetłumaczyć totalnie na serio, właśnie mówi, że on nie ma tego miejsca. Możemy wnioskować z jego fascynującej wypowiedzi, że to jest biznesmen. Nie wiem, co się właśnie stało, ale to chyba nie jest y, istotne. Czyli jednak jest istotne. Bo wiecie, co do mnie dotarło właśnie? Że ja nie umiem tego <laughs> przejść. Problem jest taki, że guzik od zielonego, czyli od tego płomienia oraz od tego płomienia jest tu. Chwila, przecież nie ma żadnego problemu. Haha, fru. Zobaczymy, czy moje myśli mają rację. E, owszem, tylko że nie. Ja pier... I think whatever it is, this is. Let's fight with this that matter. Ciężkie słowa używasz. W związku z tym idę się napić. Mam wrażenie, że tu będzie wkurz. Czyli sytuacja wygląda tak. Czy tu mamy dwie kulki, pierdółki, które na początku już mnie zaczęły denerwować w pierwszej e, mapie, w pierwszym epizodzie, czy jak to tam zwał. E, dalej mamy jedną kulkę, która leci przez środek. E, oraz na końcach mamy wszędzie e, nasz punkt docelowy. Czyli największym problemem będą te kulki, z którymi już się rozprawiałam w pierwszym epizodzie, których nienawidzę. I mogę to powiedzieć szczerze, że faktycznie one będą problemem. Bardzo ładnie zapomniałam o tym, że wszystko zmienia się wtedy, kiedy płomień się przesuwa. Bardzo zgrabnie. Tutaj jeszcze pamiętałam, ale tutaj mój mózg nie zapamiętał tego faktu. Puf.
I buf. Ej, nie wiem jak ja to zrobiłam, a to wygląda tak, jakby to się miało faktycznie udać i ona miałaby tam dotrzeć z kulką. No ona dotarła tam z kulką. A to się teraz przeniesie na następny sezon, ta kul- sezon, tak, epizod ta kulka? No nie przeniosła się. Kulka z mulka. Pierdzielona. Ale ja się nie denerwuję. Nie, to nie jest denerwowanie się, to jest po prostu głośne wyrażanie swojej opinii. Ej, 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 ej. Ej, co? Ej, ej, co? Ej, co? Co jest? Ej. Jakby ja... Wiecie, na ile ja się spodziewałam, że to, co właśnie zrobiłam, wyjdzie? Na minus jeden. Co się stało właśnie? I jak on z tym wrócił? What? Who likes all this all useless stuff anyway? I think they are amazing works of art. Can you feel the emotion of those who created their... Nie wiem. I didn't know you were... Are, nie wiem. You remind me of my dad. Czyli pamiętasz ojca? You remember your dad, your dad. Właśnie, to jest ciekawe. I dot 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 do dot dot. That's a good sign. Totalnie nie wiem, jak to zrobić. Gościuwa jest sobie, musi dotrzeć do tu. A gościów musi dotrzeć do tu. E, natomiast nie mogą dotknąć tego. Jak gościów ma przejść? Chyba że on przejdzie tak. Jak to się uda za pierwszym razem, to nie wiem, nie ogarniam y, w ogóle w takim razie życia. No nie udało się za pierwszym razem, dobra, chociaż tyle. Działa. No ja jestem po prostu genialna.
Nieprawda. No teraz. Teraz. No co za gościu. No i muszę policzyć, ile razy zrobił i ma już iść. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Zgubiłam się. Dobra, <laughs> ważne. Nie wiem net, co ja liczyłam. Okej, zadziałało. Myślałam, że znowu nie zadziała. Widzieliście kiedyś tak łatwą robotę? Gdzie ten poziom się stacza? Do you like caves? No. This is creepy. Well, stay close to me. Czemu oni mówią z kropkami? Kto normalny, jak zapisuje jakieś zdanie, zapisuje je z kropkami. <laughs> Mam laga. To jest faktycznie trudne. Nie mam bladego pojęcia, jak to zrobić. Nie wiem. Nie wiem. Dobra, ej, dobra. O ja! Nie, nie dostanę triggeru. Jeszcze trzy chaptery. Wytrzymam bez triggeru. <laughs> A, a, Jezu. Dobra. Nie, wiecie, to nie jest trigger, ja po prostu... <laughs> Ja nie mam bladego pojęcia, co robić. Ja zgubłam. Um. <laughs> Ha, dobra. Ha, ha, ha. Okej.